Dzień dobry się z Państwem, witam serdecznie i zapraszam do czytania Tarota na styczeń <laughs> 2023 rok. Zapraszam wszystkich, a zwłaszcza zodiakalne wodniki. I zobaczymy, cóż tutaj mój tarot dla Was zaprognozuje. Wodniki na styczeń. Wodniki styczeń. I zobaczymy ogólna energetyka dla wodników na styczeń. Ogólna energetyka dla wodniczków. Mamy spijanie sobie z dzióbków. Ja bym powiedziała tak, dobre partnerstwo w pracy, wszędzie tam, gdzie są obowiązki, tak? Więc dobre partnerstwo w pracy, w jakichś tam, nie wiem, szkoleniach, grupach społecznych, rozwojowych, domowych, tak? Wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z obowiązkami, z przyjmowaniem na siebie odpowiedzialności, z obowiązkami, tam będzie bardzo dobre porozumienie. Też takie mi się pokazuje, nie wiem dlaczego mi przychodzi, dobre porozumienie wśród liderów. Może ktoś musi to usłyszeć. Takie hasło mi tu przyszło do głowy. Dobre porozumienie wśród liderów, ale generalnie fajnie, równo tam, gdzie są obowiązki, tak? Taka energia. Dobre relacje. Zobaczymy, co do Was idzie w kwestiach zawodowych. Wow, no nowa szansa się tutaj pokazuje. Słuchajcie, nowa szansa się pokazuje w miejscu, jakimś starym miejscu, bądź miejscu, do którego wracacie, miejscu, gdzie jest dobrze, fajnie. To może być miejscu, gdzie jest rodzina, rodzinnie, to może być gdzieś w miejscu, gdzie wcześniej już pracowaliście, albo z kim już miejsce, gdzie wcześniej pracowaliście, bądź ludzie, z którymi wcześniej współpracowaliście, znaliście się w jakiś sposób, bądź jakaś szansa, oferta, propozycja od kogoś, kogo znacie. No tutaj w kwestiach zawodowych bardzo, bardzo jest dobrze. To może być też, słuchajcie, taka sytuacja, gdzie ktoś Wam oferuje jakiś bardzo dobry socjal, dofinansowania jakieś do czegoś, tak? Taki dobry socjal, mam takie wrażenie tutaj w kwestiach zawodowych. Oczywiście dla niektórych wodników, bo jest to czytanko ogólne, ale coś z takim dobrym socjalem, bądź coś ma to związek z jakimś przeszłością, bądź dobrymi znajomymi, kolegami, tak? Zobaczymy, co tu jeszcze w kwestiach zawodowych do Was idzie. Wow, nowe perspektywy, ale Wam przyświeciło, słuchajcie. Tu są bardzo dobre szanse naprawdę na dobry socjal, na bardzo dobrą umowę, na jakieś super kupno, sprzedaż czegoś, jakieś kontrakty, zakontraktowania. Tu są, pokazuje się dobre propozycje, dobre plany, też inwestycje jakieś w rzeczy, które mają się zdarzyć w przyszłości, jakiejś takiej bliższej, dalszej, tak? Raczej dalszej, więc mogą być to inwestycje, kwestie inwestycyjne w coś tam, ale tu też mogą być obietnice, obietnice takie, że prawdziwe obietnice, rzetelne obietnice, że jak zrobisz coś, jakiś projekt czy coś, to będziesz miała lepsze zarobki tam kiedyś, tam za jakieś miesiące, tak? Albo że jak podejmiesz tą pracę, to po okresie próbnym będzie tam za jakiś czas, no naprawdę, wysyp złota, tak? I to jest wszystko bardzo, bardzo naprawdę realne. Tu mogą być też jakieś w pracy, może być nauka jakichś nowych rzeczy, zupełnie jakichś nowoczesnych, słuchajcie, jakieś, no po prostu jakichś nowoczesnych rzeczy. Mogą być kwestie z mediami, w mediach coś, jakieś szanse, nowe drzwi w mediach się dla Was otwierają. Możecie jakąś sławę tutaj, szansa na sławę, na pokazanie się, na to, żeby świat o Was usłyszał, <laughs> tak? Jest coś, dużo ułatwienia, dużo Wam będzie tutaj dane. Zresztą też jest Wasza karta tutaj, tak? Jakby Wasza karta w kwestiach zawodowych, więc gracie pierwsze skrzypce, mam takie wrażenie, bądź tak jak mi się wydawało z początku, że jakieś tu są szanse liderów, dobre porozumienie między jakimiś liderami, tak? A zobaczymy, co dalej, jeszcze co tutaj do Was idzie. Wodniki, jak... Och jejciu, cóż Wy macie za karty? Wodniki, macie naprawdę zielone światło w kwestiach zawodowo-finansowych w styczniu. No rok Wam się w tej dziedzinie zaczyna z kopyta. Macie dwa asy i gwiazdę w środku. Główna energia to jest dwa kielichy, więc dobre porozumienie, partnerstwo, dobre zawarte umowy, równość między kontrahentami, między współpracownikami, etc., tak? Świetne dogadywanie się, świetne porozumienia, nowe szanse, nowe inwestycje. Drzwi się otwierają w kwestii inwestycji na przyszłość bądź obietnic zysków, które są na przyszłość. Idzie Wam to lekko, ktoś Wam idzie na rękę, ktoś Wam oferuje, los Wam oferuje, gwiazda, tak, jest jakby tak z góry macie błogosławieństwo, tutaj jakieś przyzwolenie na wszystko, co dobre i jest kolejne nowe potencjały, tak? Jeszcze jedne się nie ziściły, już one się gdzieś tam manifestują na przyszłość, a tu już idą kolejne, więc no po prostu i tak bym powiedziała, projekt goni projekt, pomysł goni projekt, pomysł goni pomysł, możliwość za możliwością i to wszystko jest Bardzo realne, z błogosławieństwem z góry, tak, i z dużą, dużą pasją i rozmachem. Ja bym powiedziała, że dla niektórych wodników pewne rzeczy mogą rozpocząć się, mogą dać, może być jakiś potencjał się dla Was otworzyć w kwestiach, w których już jesteście weteranami, takimi weteranami, tak? Gdzie coś kulało, że gdzie coś, może być taka sytuacja, że pewne rzeczy, jakieś projekty, czy jakaś dziedzina w kwestii zawodowo-finansowych, tak, może się otworzyć też jakiś potencjał, gdzie jesteście już weteranami, była jakaś sprawa, projekt, biznes, coś, współpraca, gdzie co jakiś czas było trudno, tak, było raz lepiej, raz gorzej, ale polepszało się trochę, byliście wytrwali, nieustępliwi, wytrwali, a były jakieś ciosy, kłody pod nogi, ale wy żeście tak twardo stali, tak wytrwale, broniliście swojej pozycji i tak dalej. I oprócz jakichś nowych drzwi, nowych szans, tak, i planów inwestycji na przyszłość, pokazuje mi się, że może być jakiś właśnie potencjał w kwestii, temacie, gdzie już jesteście weteranami. O. Więc też jakaś reaktywacja czegoś, krótko mówiąc, tak? Tu mi się pokazuje. Zobaczymy, co w uczuciach w takim razie wodniki. Wow, jakie karty, aż zazdroszczę Wam, no po prostu na zawodowo to uff, jeszcze jakby komuś tak w czytaniu takim prywatnym takie karty wyszły, to uff, no, no, no. Zobaczymy. Kwestia uczuciowa, kwestia relacji na ten miesiąc zawieszona. <laughs> Zawieszona. I ja bym powiedziała, że jest jakiś dystans, tak? Jest jakiś dystans. Jeżeli są tutaj wodniki, które kontakt miały z jakimiś znakami powietrza też relacje, tak? To taka relacja może być zawieszona. Natomiast generalnie myślę, że możecie zawieszać temat miłości, uczuć ze względu na sprawy miłosne. Takie mam wrażenie, na sprawy zawodowo-finansowe, że tu będzie dużo się działo w kwestiach zawodowych, dużo szans, dużo potencjałów, dużo początków, możliwości, okazji, że po prostu na rzeczy miłosne, uczuciowe nie będziecie miały do tego głowy. Myślę, że możecie poświęcić, dosłownie poświęcić kwestie miłosne na rzecz spraw zawodowo-finansowych. Zobaczymy, co jeszcze do Was idzie. Może zaraz tu karta sprostuje. No niestety.
Ach, jak wodniki, no wiadomo, jest to czytanie ogólne, ale może być taka sytuacja, że jakaś znajomość będzie, może wcześniej była zawieszona dla Was, albo w ogóle kwestie miłosne były dla Was zawieszone z powodu właśnie finansowych, pracowych, albo się teraz tak w styczniu zadzieje. Może być też taka interpretacja dla niektórych wodników, że dla niektórych jakaś znajomość, która się niedawno zawiesiła i ona będzie jeszcze w styczniu przez jakiś czas zawieszona, aż po prostu już pod koniec stycznia będzie wiadomo, że nic z tego nie wyjdzie, że będzie kompletny krach, nic tutaj dalej się nie da zrobić, tak? Ale też tak popatrzyłam teraz, że może nie, że może właśnie coś, jakieś tutaj zawieszenie może przez większość czasu stycznia być, też jakaś znajomość może być zawieszona, może zostać coś poświęcone na rzecz finansów, ale tak teraz spojrzałam, że no może być dla niektórych, że kompletna katastrofa, ale dla niektórych może być taka sytuacja, że na razie przez większą część stycznia skupiacie się tutaj na tych kwestiach pracowych i w związku z tym uczucia zostają poświęcone, ale może być też taka sytuacja, że jakoś to daje Wam do myślenia pewne rzeczy i może jest tak, że zwłaszcza ci, co jesteście w związku, że coś Wam da do myślenia. Może kwestie pracowe, od jakieś sukcesy, możliwości spowodują, że inaczej też popatrzycie na swoje relacje pewne, miłosne albo też w ogóle jakieś inne takie. I będzie jakaś diagnostyka jakichś problemów, rzeczy i może zupełnie być jakaś nadzieja też się otworzyć i nowe rzeczy, tak? Z dziesiątki mogą tu powstać jakieś zupełnie nowe rzeczy, tak? To tak jakby był też wgląd w pewne sprawy i taka diagnostyka, co tak naprawdę, które punkty mamy słabe, tak? W tych relacjach uczuciowych damsko-męskich albo w jakichś innych dla Was ważnych, więc tak niby klapa, ale z takim dobrym początkiem, że tak właściwie <laughs> to coś trudno i smutno, ale tak naprawdę to sobie zbadałam, a gdzie były te słabe punkty, gdzie ta pięta achillesowa, tak? I mam power do działania, ale główne myślę, że to będzie skupienie na kwestiach zawodowych. Zobaczymy, wodniki, co Wam będzie przeszkadzać w kwestiach zawodowych. Nie patrzenie pod nogi, znaczy patrzenie pod nogi, a gdzieś tutaj po boku, tak, i za mną, przed tobą, koło mnie są jakieś szanse, możliwości, a wy patrzycie pod nogi. Nie łapanie okazji.
Trwanie w jakiejś apatii albo spoczywanie na laurach i takie konsumowanie tego, co już mam, tak? Bo sytuację możecie mieć całkiem dobrą, więc może być też taka sytuacja, że będziecie chcieli konsumować to, co już macie, tak? A tu okazję po prostu walą drzwiami i oknami, więc to będzie przeszkadzało, jeżeli nie będziesz się rozglądać, wodniku, bądź nie podejmiesz jakiejś tutaj rękawicy. Co Ci będzie pomagać wobec tego w kwestiach zawodowych? Nie skupianie się na jakiejś przeszłości. No to, co właśnie powiedziałam, ja tutaj zobaczyłam, że oprócz jakichś nowych zupełnie szans, może być też potencjał w sytuacji, gdzie jesteś weteranem, gdzie coś już było ciężko, może była kilkakrotnie jakaś reaktywacja, byłeś dosyć wytrwały, raz było lepiej, raz gorzej, tak? To mi się pokazuje i tu znowu jest ta karta, która mówi o tym, że będzie pomagało nie skupianie się na przeszłości, tylko zobaczenie jakby nowego potencjału, nowych szans, tak? I to jest właśnie odnośnie chyba tego Twojego bycia weteranem w jakiejś kwestii. Nie skupiaj się na tym, co nie wychodziło, popatrz to, co jeszcze może wyjść, bo może, ale też patrz na rzeczy, które nowe zupełnie dla Ciebie się otworzą. Zobaczymy, co przeszkadza w kwestiach miłości, czy w ogóle jakichś relacjach, co tu może przeszkadzać. No właśnie, no ta pierwsza interpretacja była najwłaściwsza. Skupianie się na materii, tak? Skupianie się na materii. To może być takim głównym winowajcą, że może przeszkadzać po prostu, może przeszkadzać w kwestiach uczuciowych i wszelkich jakichś relacjach. Taka chęć odniesienia sukcesu mimo wszystko w tych sprawach. Zobaczymy. Lenistwo też bym powiedziała. Lenistwo też, jakieś rodzaju lenistwo. No właśnie, ale zobaczymy, co tu pomoże. Co będzie pomagać? No, taka introspekcja wewnętrzna, tak? Introspekcja wewnętrzna, czyli to, co ten wisielec i ta dziesiątka tu mówi. Popatrz inaczej na te wszystkie rzeczy, co tutaj się właściwie dzieje i dlaczego się coś dzieje. Zdiagnostykuj, zrób taką diagnostykę, tak? Wyczuj, które punkty są tutaj zapalne bądź słabe, gdzie ta pięta achillesowa, a co będzie pomagać hermit, tak? No wejrzyj rzecz tam w głąb. Zrób też rachunek sumienia. Może to Ty się nie dość mocno angażujesz, skupiasz, może gdzieś indziej tą swoją uwagę oddajesz, może popełniasz jakieś stare błędy albo czegoś w ogóle nie dajesz, tak? A może to partner nie zaspokaja Twoich potrzeb i czas po jakiejś przestać się poświęcać dla niego, albo czas po jakiejś separacji, rozłące zupełnie skończyć tą znajomość, tak? No tutaj takie tematy, ale zobaczymy jeszcze, co może Cię zaskoczyć w miesiącu styczniu, wodniku. Co Cię tu może zaskoczyć w miesiącu styczniu?
Odnowienie pewnych rzeczy. Nagłe odnowienie pewnych rzeczy. Los tutaj chce powiedzieć, los chce tutaj coś zadecydować, to jakaś karma do Ciebie wraca, bądź jakieś, może być tu po prostu coś się chce odnowić, coś się reaktywuje. I to myślę, że w kwestii zawodowej to jest to właśnie, cały czas mówię, że jakaś kwestia, gdzie jesteś weteranem. Jest szansa na reaktywację tego i to Cię zaskoczy, wodniku, tak? W kwestiach zawodowo-finansowych coś stanie od nowa na nogi, coś znowu się odbuduje, coś znowu zacznie hulać, bym powiedziała. I to los tak chce, ale też miej w tym swój udział. Łap szansę i nie przegap ich. Dziękuję, to wszystko. Pa!